Cześć, witajcie, Dr. Light z tej strony. Dzisiaj na warsztacie ponownie reflektor do KTM 990 Adventure'a. Tak jak widzicie, ponownie modyfikacja na pełen LED, jednak tym razem odrobinę coś innego. Już było kilka wersji tej lampy u nas zmodyfikowanej, no ale teraz jeszcze coś innego. Tutaj właściciel wyszedł z pomysłem, aby użyć dwóch ringów. No, obawiałem się na początku, że może być tutaj z tym problem, ale tak jak widzicie, udało się to fajnie zmieścić. Na dole mamy jeden większy ring, na górze jest trochę mniejszy. Dodatkowo mamy oczywiście soczewkę Bi-Led na dole, tak jak to zawsze w tej modyfikacji bywa. Mamy tutaj światło mijania i drogowe oraz tutaj mamy ten element taki wielosoczewkowy na górze, który jest dodatkowym światłem drogowym. Nie ma tu w zasadzie światła do jazdy dziennej. Zgodnie z życzeniem właściciela te ringi podłączone są pod światła pozycyjne. Pod światło pozycyjne, które oczywiście oryginalnie znajdowała się żaróweczka tutaj, o tutaj. I to jest zaślepione, ramka jest zaspawana, zamalowana, także nie ma potem śladu. Światło mijania jest oczywiście w soczewce, no i światło drogowe to jest soczewka i ten górny element razem. Także mamy tutaj w zasadzie takie same funkcje jak w oryginale, no tylko oczywiście dużo, dużo lepsze. I tak jak widzicie, udało się fajnie to zmieścić. Jest tam jeszcze miejsce na regulację. Regulacja działa bez problemu. Oczywiście tutaj regulacja wysokości, ta regulacja lewo-prawo też działa, ale to jest absolutnie niepotrzebne. Od tyłu troszeczkę zmodyfikowaliśmy wiązkę. Tutaj jest inaczej to poprowadzone. Przede wszystkim przewód od tej żarówki postojowej jest wywalony i on wchodzi tutaj bezpośrednio do tych kapsli. No i tutaj, tak jak zazwyczaj to robimy, doczepiamy ją do obudowy. Tutaj jest akurat taki wystający słupek, który można wykorzystać. No i teraz ta wiązka po prostu nie ma szans, żeby ktoś tu razem z tymi kapslami wyciągnął, wypchnął czy coś. Ona po prostu już siedzi tutaj sztywno. Przy okazji odświeżone zostały te regulatory, te odpowietrzniki, tu są nowe gąbki, tutaj i tutaj. No i całe wnętrze jest przemalowane na czarno. Tak jak to robimy zazwyczaj, ramka także przemalowana, czarna struktura. Całe tutaj maskownice soczewek oraz maskownice soczewki oraz ten element wielosoczewkowy to już jest czarny metalik. No i ten pozostały odblask w tle, trochę tam praktycznie go wcale nie widać, to jest także czarna struktura. Uważam, że bardzo fajnie ta lampa wyszła, no nie spodziewałem się nawet, że z dwoma ringami może tak dobrze to wyglądać. Podłączymy ją sobie teraz i pokażę Wam, jak to działa uruchomione. Ok, reflektor mamy podłączony. Tak jak wspominałem, mamy tutaj światło pozycyjne, światło mijania oraz światło drogowe. Oryginalne światło pozycyjne znajdowało się tutaj jako taka mała żaróweczka. Teraz jest to podpięte pod ringi. Światło mijania to soczewka oraz światło drogowe to już te dwa elementy. Soczewka w trybie drogowym oraz dodatkowe światło drogowe z góry. Tak wyglądają nasze ringi. Bardzo fajnie to świeci, bardzo mocno. Można by w zasadzie tego nawet używać jako światło do jazdy dziennej, chociaż jest już tutaj bardzo duży problem ze zmieszczeniem sterowania takich rzeczy w tej lampie. No, możliwe, że to jest temat do rozwiązania w jakimś innym projekcie. Tak jak widzicie, fajnie ringi świecą.
Myślę, że bardzo pasują one do tego reflektora. Mamy światło mijania, czyli uruchamia nam się ta soczewka. No i światło drogowe. To już soczewka odpala się w trybie drogowym, otwiera się, no i dodatkowo dopala się ten górny element. To już naprawdę jest bardzo, bardzo mocne światło. No, efekt naprawdę w porównaniu do oryginalnego reflektora to jest jak dzień do nocy, także myślę, że właściciel będzie tutaj zadowolony i Wy też dajcie znać, czy się Wam podoba. I to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć. Do następnego.